Chciałabym dostać klocki Lego i jakiegoś pluszaka, ale wolałabym, żeby ciocia Kasia wróciła do nas. Będzie mi jej bardzo brakować.
W tym roku starałem się być grzeczny, ale jak wiesz, różnie bywało.
Byłam bardzo grzeczna w tym roku. No dobra, przez większość czasu.
Na początku chciałbym pozdrowić Ciebie i Twoje renifery.
Bardzo bym cię prosiła o papiloty i gumki.
Proszę cię o grę Monopoly.
Bardzo chciałbym dostać opaskę na rękę i głośnik.
Poproszę klocki Lego.
Bardzo chciałbym dostać opaskę na rękę i głośnik.
Chciałbym dostać pod choinkę czołga z Lego.
Proszę, spełnij wszystkie marzenia dzieci.